Przodujący wśród braci. Nauczanie domowe. 12 maja. Dzieje apostolskie, rozdział 15, wersety od 22 do 31. Po naradzie w Jerozolimie apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę zwanego Barsabas i Sylasa, i wysłać do Antiochii razem z Barnabą i Pawłem. Posłali przez nich pismo tej treści. Apostołowie i starsi bracia przysyłają pozdrowienie braciom pogańskiego pochodzenia w Antiochii, w Syrii i w Cylicji. Ponieważ dowiedzieliśmy się, że niektórzy bez naszego upoważnienia wyszli od nas i zaniepokoili was naukami, siejąc wam zamęt w duszach, postanowiliśmy jednomyślnie wybrać mężów i wysłać razem z naszymi drogimi Barnabą i Pawłem, którzy dla imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa poświęcili swe życie. Wysyłamy więc Judę i Sylasa, którzy powtórzą wam ustnie to samo. Postanowiliśmy bowiem, Duch Święty i my, nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Dobrze uczynicie, jeżeli powstrzymacie się od tego. Bywajcie zdrowi. Wysłannicy przybyli więc do Antiochii i zwoławszy lud, oddali list. Gdy go przeczytano, ucieszyli się z jego zachęcającej treści. Chciałem zwrócić uwagę nie tyle może na treść tego przesłania, które zostało przekazane Kościołowi w Antiochii, ale na osoby, które tę treść przyniosły. Chodzi o tych dwóch braci, którzy zostali nazwani przodującymi wśród wierzących, wybranymi spośród grupy odpowiedzialnych, cieszących się jakimś autorytetem. Chodzi o Judę i Sylasa. Ci dwaj ludzie mieli jakiś autorytet, byli kimś, na kim można było polegać, kogo można było posłać, kto był na tyle zaufany, na tyle sprawdzony i na tyle wierny temu wszystkiemu, co dotychczas apostołowie głosili, że nie obawiano się, iż cokolwiek przekręcą, czy gdziekolwiek powiedzą coś niewłaściwego. I zwróćmy uwagę, że Juda ma przydomek Barsabas, syn Szabatu, i Juda wrócił do Jerozolimy. Natomiast Sylas, jego imię można by przetłumaczyć takim bezokolicznikiem posyłać, Został. Został w Antiochii i widzimy go obok świętego Pawła, obok Łukasza i Tymoteusza w drugiej podróży apostolskiej. Dwaj przodujący, mający możliwość bycia świadkami, posłańcami, zaufanymi apostołów, mają, chciałoby się powiedzieć, nieco inne podejście do rzeczywistości. Juda, spodziewamy się, jest bardziej tradycyjny. Sylas jest, spodziewamy się, bardziej nowoczesny. I rzeczywiście ich zachowanie na takie wygląda. Juda wraca do Jerozolimy, Sylas zostaje i angażuje się w dzieło ewangelizacji wśród pogan. Obaj byli ludźmi zaufanymi, obaj byli przodujący, chociaż różnili się. I może właśnie dlatego zostali posłani, że z dwóch frakcji, takiej, która bardziej chciała pewnych tradycyjnych rzeczy i druga, która bardziej chciała tych nowoczesnych, z obu frakcji byli przedstawiciele, z obu frakcji byli ludzie o autorytecie dużym, gotowi do tego, żeby zaświadczyć prawdziwie i być tymi, którzy troszczą się o rozwój, o wzrost i o świętość Kościoła. Zadanie dla Ciebie na dziś. Zadaj sobie pytanie, jesteś bardziej tradycyjny czy bardziej nowoczesny? W obu przypadkach chodzi o dobre rozumienie tego pojęcia tradycyjny i nowoczesny. W dobrym znaczeniu, tak jak Juda i Sylas. Czy jesteś w tym, czy w tym miejscu, czy w takiej, czy w innej grupie ludzi, najważniejsze, abyś był przodującym wśród braci i sióstr. Byś był kimś, kto jest zaangażowany, kto jest gorliwy i kto troszczy się autentycznie o rozwój Kościoła, o jego wzrost, o rozszerzanie poprzez ewangelizację i o zakorzenienie poprzez dobre rozumienie tradycji. W tym odkrywaniu swojej roli, swojego miejsca i tego, aby być przodującym wśród sióstr i braci, niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.